No witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam was w kolejnym openingu. Dzisiaj wielki opening Bravo Case'ów, polowanie na Fire Serpenta. Miejmy nadzieję, że jeżeli nie Fire Serpent, to może taki karambicik Crimson Web Factory New StatTraku, czy coś takiego mógłby się trafić. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiejszy Bravo Case Opening. Ostatnio dużo openingów na moim kanale, no bo widzę, że wam się podoba, szczególnie, że ostatnio poleciała nam koska i to nie taka byle jaka. Kto nie widział, no to macie gdzieś tutaj może będzie, albo na końcu filmu będzie pokazane. A dzisiaj może dropniemy Fire Serpenta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dzisiaj mam, kurde, taki outfit typowego starego, co? Polóweczka, okularki, wąsik. Wyglądam jak stary, stary carrot, kurde. Dzisiaj nawet mam klapki takie. O, nie widać, tu jest napisane Man V I P, let's go. I może takim klapeczkiem sobie otworzymy dzisiejszą pierwszą skrzyneczkę. Brawo, zobaczymy, czekajcie, ja tu muszę to ustawić dobrze w takim razie. No i klapeczkiem będzie... Aj. I klapeczkiem tu. O fuck. Tu. Lecimy. Jest i Bravo Case, come on. Come on. Pierwszy w tym odcinku. Ej, Brightwater. No dlaczego? A W P Grafit przeleciała, no mógł chociaż ten Brightwater wylecieć. Tu jeszcze field test. My god. No najgorzej. Kurde, słuchajcie, taki jeden case kosztuje sto sześćdziesiąt sześć złotych plus klucz sto siedemdziesiąt sześć złotych. No jest drogo, jest drogo. Dlatego słuchajcie, przejdziemy sobie na stronę C S G O Skins, bo tutaj mamy tańszego Bravo Case'a. On kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a drop jest niemal identyczny jak w samej grze. I może coś, co nam dzisiaj dropnie, rozdamy sobie w prezentach. Ogólnie prezenty już macie cztery dodane na C S G O Skinsie. Oczywiście z kodem carrot osiem czterdzieści i macie szansę na wydropienie któregoś z tych skinów. Jest to prezent, one działają w taki sposób, jak tu macie napisane. Robię je dosyć regularnie, więc za każdym razem jest tutaj jakiś prezent, zawsze. Jak nie ma możliwości, żeby nie było prezentu, więc jak chcecie, to zapraszam. Oczywiście link w przypiętym komentarzu. Dostajecie również dziesięć procent bonusu do depozytu, słuchajcie. A jak oczywiście używacie mojego kodu, no to wspieracie mnie tym bardzo. E, ale zobaczmy, co nam poleci z C S G O Skinsa. Pierwsza skrzynka, prawie podobnie, ale mamy U M P czterdzieści pięć Bone Pile w stanie field tested. No to też nie jest najlepiej. No ale tu lecimy dalej, możemy troszkę więcej takich skrzynek otworzyć. Taka Zirka byłaby spoko, ale S S G, S G, yy, przepraszam, nie chcę tego Rapid Fire Boosta. Jedziemy z kolejną tam kosa, przeleciała druga, przeleciała, ale jest fioletowy? Nie.
Come on, no nie, nie, tak nie może być, tak nie może być. Jeszcze raz, jeszcze raz lecimy sobie i zaraz chyba przyjdzie. No i come on! Co to jest? O oh, fuck! Nie spodziewałem się tego, słuchajcie. Wolałbym Fire Serpenta, chyba że poleci jakiś karambit. Oh my god. Co to jest za kosa? No nie! No nie! <laughs> Ale da się, no ostatnio w C S-ie trafiliśmy kosę, no to tutaj też musieliśmy z Bravo Case'a, co prawda, no good, good Knife Slaughter. No nie wiem, słuchajcie, czy to jest <laughs> najlepszy drop. Chyba różowy byłby lepszy, no ale co? Kosa poleciała, próbujemy dalej, próbujemy dalej. Jeszcze dwie sobie otworzymy i pójdziemy na jakieś bitewki, myślę. Bitewki też będą git. Ok? I jeszcze jedna i idziemy na bitwę. Oj, ten grafit, ten grafit fajna A W P. O G skiny tutaj są, słuchajcie. O, w StatTraku pierwszy skin. I zrobimy sobie bitwę dwa na dwa. W taki sposób, nie? I chyba underdoga. Underdoga i po prawej stronie usiądziemy. Nie wiem dlaczego czuję to. dwa na dwa bitewka. Jedna kosa poleciała. Zobaczymy, czy poleci druga w bitwie. Y, Tutaj byśmy musieli dać Isamu i Emily najlepiej, a u nas może Michael. No come on, zobaczymy, co tutaj poleci. Czy coś ciekawego z tej bitwy. O, Fire Serpent! No way! Co tu się stało? Fire Serpent i A W P Grafit? O Jezu, teraz żeby tego nie przegrać, proszę. Niech nic już nie leci, to już niech tak się zatrzyma. Nie, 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 bo my tu dobijamy tymi fioletowymi skinami. Tu może jeszcze wszystko się zdarzyć, słuchajcie, zobaczcie, U S P rozrost. Dobrze, field tested, tylko. Ej, ale te skrzynki są O P na tej stronie. Jest dobrze, wiecie co sobie zaraz zrobimy? Mamy Jester Mode'a, jeżeli to wygramy, robimy to na Jester Mode, słuchajcie, robimy to. No i to mi się podoba, to mi się podoba, słuchajcie. Tu mamy jakieś fajne skiny. Nie no, słuchajcie, muszę wam, jak jest taki opening, muszę wam dodać tego Brightwatera osiem czterdzieści z kodem CARROT, dodaję wam takiego Brightwatera, bo wow, jestem aż pod wrażeniem, <laughs> że nam się udało. No i do-, dodajemy go, czemu by nie, czemu by nie? Jest to skinek dla was. Ja może sobie też coś stąd wypłacę, zobaczymy zaraz, ale to już może najwyżej poza odcinkiem sobie, słuchajcie, coś wypłacę. Yy, spróbujmy, może zostawię sobie tego Brightwatera na razie, tak bezpiecznie, bo ten Damascus Steel mi się nie podoba, ale w sumie mógłbym go wykorzystać w Exchangerze, słuchajcie. Jak dodajecie takiego Brightwatera, no to możecie sobie wykorzystać w Exchangerze coś takiego, no już taką kostkę można by było zgarnąć, słuchajcie. Dobra, ale na razie go zostawimy sobie. Na razie go sobie zostawiam, tutaj zalokujemy i przejdźmy jeszcze do Bravo Case'a. Nie spodziewałem się, że ten odcinek tak dobrze pójdzie. No jednak Bravo Case to jest O G skrzynka. No i lecimy jeszcze jedną próbę. Tu damy, e, Bravo Case'owi. Może kolejna kosa, może teraz nam zleci Fire Serpent. No nie, niestety. Mm, jedziemy dalej. U, Golden Koi. Aj, nie jest to najlepszy skin Golden Koi, ale byłby lepszy niż Galil, nie? Zobaczmy sobie jeszcze raz. W ogóle bardzo głośna jest ta strona. Przyciszmy sobie te skrzyneczki. Znowu Demeter.
Kurde, korci ten Jester, co? Spróbujmy sobie jeszcze jedną szybką. Dobra, i teraz Jester. Próbujemy Jestera, trudno. Niech się dzieje wola nieba. A K czterdzieści siedem Fire Serpent. Come to papi. Ale dobra, dobra, jest A W P Grafit. Jest A W P Grafit. Mogło być gorzej, jest Factory New. Okej, ja sobie ją chyba zostawię zamiast tego. To sobie sprzedamy, A W P Grafit sobie zostawię na później. No i teraz słuchajcie, zrobimy to w inny sposób. Zrobimy to na shardzie. To też jest fajna opcja, że macie sharda na takiej stronie i polecimy sobie w ten sposób. Na samym końcu będzie Jester i zobaczmy, co shard na czterech nam przyniesie. Nie chcę robić na trzech, no bo jednak ten Jester, no mamy szansę na tego Fire Serpenta, a z tych zwykłych skrzynek też coś może polecieć, więc uważam, że tutaj Jester, że tutaj shard na czterech to będzie dobry pomysł. I dodajemy ten sam team co wtedy. Emily, Michael i Isamu w naszym teamie. I zobaczmy, z pierwszej skrzynki, z pierwszych skrzynek leci, lecą same niebieskie skiny. Ale dobra, Bravo Case. Zobaczmy. Już jest Brightwater pierwszy. Tylko field tested, szkoda, że nie w StatTraku. Taki, który macie do zgarnięcia w prezentach. Jest i U S P Overgrowth. No tutaj Jester jest taki ma... Uuu, ej! Emerald Dragon, field tested, szkoda, że nie Factory New, no trudno. Tutaj Jester jest taki, że tu macie równy procent szans na wszystko, więc tu <laughs> możemy polecić cztery Fire Serpenta, mogą cztery Dual Berety Black Limba. No i dobra, ostatni. Ostatni case na Jesterze. Come on, jeden, jeden, okej. Mogło <laughs> to wyżej byłoby lepiej, ale nie jest źle chyba, co? Znaczy no, mogło być lepiej, nie? No, mogło być lepiej, ale cóż. Czy to jest dobry pomysł na zakończenie odcinka, co? Widzowie, taki koniec odcinka byśmy zrobili Jesterkiem. No w razie W mam A W P Grafit jeszcze dla siebie i zobaczymy, co tutaj nam wyleci z takiego Bravo Case'a. Więc jestem zadowolony, a może być dobrze. Możemy też w sumie same skrzynki otworzyć. Nie. Wiem, że chcecie, ale zostawiacie łapkę w górę teraz e, i komentarz, że leci Fire Serpent. Come on, come on, dawaj. Jedziemy. Zostawcie chociaż lajka. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie. I może następnym razem jakąś inną skrzyneczkę sobie otworzymy. Może inne polowanie na innego skina. Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Pa, pa.
Opening, opening, o o o o opening. Puść też nutę pod opening, o o o opening. Będę kręcił skrzynki, aż osiągnę zenit.